Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki, a dzisiejszy odcinek będzie poświęcony gwieździe ostatnich sesji z giełdy papierów wartościowych. Chodzi o spółkę Dino Polska. Akcje przez długi czas nie radziły sobie najlepiej. Kurs testował okolicę wsparcia przy 340-350 zł za jedną akcję. Natomiast opublikowane ostatnio wyniki finansowe pozwoliły na dynamiczny wzrost na kursie, co zresztą widać tutaj na wykresie godzinowym na platformie Xstation od partnera kanału XTB. Widać te zielone świece, ten wystrzał, który przede wszystkim dziś podczas sesji 3 listopada został zainicjowany. No i można powiedzieć, że gigant od Jeronimo Martins, czyli Biedronka, powoli czuje coraz mocniejszy oddech Dino na swoich plecach, mając też na uwadze to, że sieć się rozwija, cały czas plany dotyczące tego rozwoju są, a można powiedzieć, że Dino nie jest wcale w top nawet 5 popularności supermarketów w Polsce, zgodnie z badaniem z 2022 roku, więc jest tutaj jeszcze co nadrabiać, jest jaką pozycję rynkową jeszcze zdobywać, więc cały czas wydaje się, że ten potencjał staje się no, coraz bardziej realny, potencjał rozwojowy, mając też na uwadze dobre wyniki finansowe i plany dotyczące przyszłości, dotyczące otwierania kolejnych sklepów, dotyczące otwierania własnej sieci paliw, czy też zwiększenia ilości dni handlowych w ciągu miesiąca, co ostatecznie może się już niebawem wydarzyć, mając na uwadze też pewne zmiany, które mogą się pojawić, oczywiście tutaj wiele niewiadomych cały czas, ale mogą się pojawić w ramach zmiany obozu rządzącego, no, do której też no, najprawdopodobniej niebawem dojdzie, bo jeszcze oficjalnie nie doszło, ale wynik wyborów parlamentarnych był taki, a nie inny i w tej chwili trwają batalie w Sejmie, aby rząd się w końcu ukształtował. Przypomnę, że partnerem naszej facebookowej grupy Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, do której dołączenia zachęcam, a także tego kanału jest XTB. Jedna aplikacja, wiele możliwości, tak jak widzicie, o tu gdzieś u góry na banerze. Zachęcam do sprawdzenia oferty. Klikając w link w opisie do tego materiału, zachęcam do tego, aby na początku spróbować swoich sił na rachunku demonstracyjnym, ze względu na to, że inwestowanie w kontrakty CFD, które też możemy oczywiście na platformie znaleźć, niesie za sobą ryzyko inwestycyjne, ale na XTB to nie tylko kontrakty CFD, to także akcje, polskie akcje, w które możemy inwestować, na których możemy handlować bez prowizji do 100 tysięcy euro w skali jednego miesiąca. I na przykład możemy tutaj inwestować w akcje Dino Polska. Tak jak pokazałem, mamy wykres właśnie w tym momencie na wykresie. No i tutaj, co bardzo istotne, kolejna ważna funkcjonalność platformy To to, że możemy inwestować w akcje ułamkowe, nie potrzebujemy no, mieć tych 427 zł i 20 groszy w tej chwili, żeby kupić jedną akcję Dino. Wystarczy nam na przykład kilkadziesiąt złotych czy 100 złotych, żeby kupić jakiś jej fragment. No na przykład 0,25, 1/4 akcji Dino możemy za 106 zł 70 groszy taką część akcji kupić. W przypadku tych droższych spółek oczywiście jest to jakaś alternatywa. No może Dino to jeszcze powiedzmy do zaakceptowania te 400 kilkadziesiąt złotych, ale już na przykład akcje LPP, no na akcję LPP nie każdego stać, a na ułamek akcji LPP jak najbardziej, więc tutaj Dino możemy kupować i tak jak widzicie, prowizja 0 zł, no i też pod prowizją, jak będziecie już na swoim koncie, wyświetla Wam się dostępny miesięczny obrót na STC i ETF, czyli na akcjach i ETF-ach i jest to 100 tysięcy euro i to też jest automatycznie już zmieniane. Powyżej tego pułapu 0,2% prowizji od transakcji, a minimum to będzie 10 euro, więc ta prowizja już znacząco idzie w górę. Natomiast oczywiście w przypadku takich mniejszych inwestorów indywidualnych myślę, że to jest jak najbardziej alternatywa i no przynajmniej do tego limitu no, warto byłoby tutaj się zastanowić, czy nie bardziej się to opłaca niż korzystanie załóżmy z klasycznych domów biur maklerskich, gdzie te prowizje kształtują się od około 0,2 do 0,4% od kupna i tyle samo od sprzedaży, więc to wszystko się sumuje do tego, że z automatu jesteś około 0,5% do tyłu na starcie. Jeżeli chodzi jeszcze o Dino, pokażę jedną rzecz, mianowicie jak sobie wpiszecie w wyszukiwarce, pojawia Wam się STC, czyli akcje, i STC CFD, czyli akcje CFD i tutaj istnieje możliwość rozgrywania Dino również na spadki, gdyby ktoś taką chęć wykazywał. Dźwignia to jest około no 1 do 3,5 mniej więcej, czyli przykładowo w przypadku jednej akcji wystarczy, że mamy 127,91 zł na swoim koncie i taka inwestycja daje nam ekspozycję na jedną całą akcję, którą możemy kupić, którą możemy też sprzedać. Sprzedać, czyli zarabiać na spadkach, kupić, czyli zarabiać na wzrostach. Natomiast o tej dźwigni finansowej też trzeba pamiętać, która oczywiście daje nam możliwość ekspozycji na większą wartość akcji w portfelu. No a niekoniecznie musimy posiadać taki, a nie inny kapitał, ale oczywiście dźwignia finansowa to też ryzyko, bo 1 do 3,5, no to też z automatu 1% w górę, jeżeli mamy pozycję na wzrosty, tym my zarabiamy 3,5%, ale 1% w dół, kiedy my mamy pozycję na wzrosty, my tracimy już 3,5% zainwestowanej kwoty. Ale przechodząc już do Dino, mamy wyniki finansowe, mamy wyniki w stosunku do konsensusu, też to już pokrótce omawialiśmy, więc tylko szybko spojrzymy. Przychody rok do roku o 28% w górę, EBITDA, EBIT, zysk netto ponad 20%. Spółka zarobiła w trzecim kwartale 424 miliony złotych, konsensus zakładał 414, więc o 10 milionów mniej więcej więcej. Przychody wysokie, 6, prawie 9 miliarda złotych, Podobne, co prawda, w stosunku do konsensusu, ale no już od poprzedniego roku zdecydowany wzrost. No i od początku 2023 roku blisko 19 miliardów złotych przychodów. No to jest wartość bardzo, ale to bardzo znacząca. Chciałbym, żebyśmy spojrzeli sobie też, jak prezentuje się sieć Dino. To akurat jest sieć na koniec 2022 roku z grupa dino.pl, czyli z tej głównej strony spółki. No i widzimy to nasycenie w środkowo-zachodniej części Polski, też na południu, ale tu na południu jeszcze troszeczkę miejsca zostało w województwie małopolskim, z którego ja akurat do Was teraz ten materiał prowadzę, nagrywam. Sieć Dino nie jest jeszcze specjalnie rozwinięta, tych supermarketów jest dosłownie no, pewnie z 20-30 może, więc nie specjalnie dużo, no i to też jest niewątpliwie potencjał. Cały wschód, no tutaj wydaje się, że Dino niespecjalnie się chce pozycjonować właśnie w tej części Polski, raczej właśnie to skoncentrowanie w Polsce zachodniej, centralnej. Na zachodzie, blisko granicy niemieckiej, jeszcze to zagęszczenie aż tak duże nie jest, jeżeli chodzi o supermarkety Dino, więc jeżeli tutaj spółka obserwowałaby dobre wyniki sklepów zlokalizowanych właśnie przy zachodniej ścianie, niewykluczone, że akurat właśnie tutaj no, te nowe supermarkety będą otwierane, czy może gdzieś na północy, być może gdzieś w nadmorskich miejscowościach, bo tutaj też to nasycenie zbyt duże nie jest. No i cały czas ta Małopolska jeszcze jest istotna, no i na Mazowszu też tych sklepów aż tak wiele nie ma, mimo wszystko patrząc na aktualnie mapę Dino. To jest to zestawienie, o którym powiedziałem. Top 5, top 15, przepraszam, najpopularniejszych sieci handlowych w 2022 roku. Kto wygrał? Możecie teraz sobie zatrzymać i typować, jakby waszym zdaniem to wyglądało. Od razu podpowiem, że no, siłą rzeczy te najpopularniejsze, no to raczej te, które nam się rzucają, czyli w kolejności losowej możemy to powiedzieć o Tesco, Kauflandzie, Żabce, Dino, Carrefourze, Auchan, Lidl, Biedronka i chyba wszystkie wymieniłem z tego zestawienia. Natomiast już patrząc na top 15 wygląda ono następująco. Pierwsze miejsce Biedronka, dalej Lidl, następnie Netto, co ciekawe, Kaufland, Carrefour, Aldi, a Pepco nawet poniżej Aldi w ramach wyborów. To też pokazuje, jaki tu jeszcze jest potencjał do nadrobienia. Przepraszam, Dino oczywiście, nie mówimy o Pepco, tylko Dino. Dino na 8. miejscu, poniżej jeszcze Pepco. Oczywiście tutaj nie tylko mamy supermarkety spożywcze, mamy tutaj też takie supermarkety, sklepy z szerokim asortymentem, no bo przecież już sam Rossmann, no to przecież bardziej branża kosmetyków, no takiej powiedzmy ochrony ciała i pielęgnacji. Natomiast no, widzimy, że Dino dosyć daleko w 2022 roku, wzrost popularności sieci, wzrost zasięgów też zwiększa szanse na to, że w przyszłości ta pozycja będzie się zmieniać. Biedronka czuje oddech Dino na swoich plecach. Konkurent Biedronki przekroczył miliard złotych zysku. Tu mówimy o tych pierwszych 9 miesiącach właśnie 2023. Zarząd wskazuje, że chce utrzymać takie tempo wzrostu w 2024 roku. Klienci w sklepach polskiej sieci zostawiają coraz więcej pieniędzy, a tylko w trzecim kwartale było to prawie 7 miliardów złotych. To te przychody, o których mówiliśmy i łącznie w trzech kwartałach prawie 19 miliardów złotych. Tu gdzieś mamy jeszcze kilka ciekawych zestawień, między innymi przyrost sklepów, jeżeli chodzi o sieć Dino.
Mamy tutaj przyrost jako te czerwone kółeczka, ile w danym roku sklepów, przepraszam, to jest przyrost powierzchni oczywiście w tysiącach metrów kwadratowych, ile tej powierzchni przybywało. No a histogram to już jest realna ilość sklepów otwartych w Polsce. Wrzesień 2023, 2340 sklepów na terenie Polski mamy, a warto powiedzieć, że 10 lat temu było ich 324, a więc wzrost mniej więcej siedmiokrotny. Podział według województw, liczba sklepów na 100 tysięcy mieszkańców. No i widzimy, że to zagęszczenie przede wszystkim przypada na zachód. Tutaj w dwóch województwach nawet powyżej 12 takich sklepów na 100 tysięcy mieszkańców przypada. No a nawet 15, 16, ale już na przykład Małopolska to tylko 1,6 sklepu na 100 tysięcy mieszkańców, więc to nasycenie zbyt duże nie jest. W województwie, w którym znajduje się stolica naszego kraju, mamy raptem 3,3 sklepu, a nad morzem 3,6, więc tutaj jeszcze ten potencjał do zwiększania liczby jest jak najbardziej, wydaje się, duży. Jeżeli chodzi też o sam raport, no to dane versus konsensus znamy. Warto też jeszcze spojrzeć na kilka istotnych parametrów, mniej więcej tak one się prezentują. Marża EBITDA 9,5% plus minus wobec 10% w trzecim kwartale 22, więc tutaj akurat nieco, nieco w dół poszliśmy. Patrząc dalej, przychody to już mówiłem. EBITDA po trzech kwartałach 1,68 miliarda i to wzrost o aż 27% w ujęciu rok do roku. Zysk netto rośnie o 31,5% w ujęciu rokrocznym. Dług netto, o tym też trzeba pamiętać, Dino wyniósł 911,5 miliona złotych na koniec września 23, co oznacza spadek o 490 milionów złotych w stosunku do 31 grudnia 2022. Zarząd spółki oczekuje, że w 2023 roku całkowita liczba sklepów wzrośnie o niskich kilkanaście procent w stosunku do liczby sklepów z końca 2022. Jak podano w 2024 spodziewane jest podobne tempo wzrostu sieci. Walory radzą sobie rewelacyjnie. Sesja piątkowa przynosi mocne, ponad 8% wzrosty na kursie. Dzisiaj udało się domknąć lukę spadkową powstałą podczas sesji 18 sierpnia, kiedy kurs stracił 8%. No i z automatu poziom 430 zł zapracował nam jako lokalny opór, lokalna blokada do dalszego wzrostu. Pozwolicie, że sobie tutaj odświeżę notowania, żeby zobaczyć, jak to wygląda na żywo w momencie nagrywania tego programu. 435 to sesyjny szczyt, w tej chwili 425 zł, a więc o 2,5% kurs zjechał, było plus 10%, a w tej chwili zostaje 7,3. Po nieco ponad 2 godzinach handlu już 115 milionów złotych obrotu i to jest deklasacja, bo drugi w zestawieniu Orlen ma te obroty na poziomie raptem w tej chwili 26 milionów, więc to ponad czterokrotnie wyższe obroty na akcjach Dino przy bardzo wysokich wolumenach. 430, tak jak też o tym rozmawialiśmy, opór, który może wzrosty zatrzymać. Nie spodziewamy się, że tutaj Nagle cały wzrost 10% oddamy i wrócimy no na przykład do zera, do kursu odniesienia. Mało to prawdopodobny scenariusz, niewykluczony, że jeszcze kolejna fala wzrostu tutaj w końcówce sesji no, będzie wyprowadzona na akcjach Dino z próbą ataku na lokalne szczyty. No niemniej kurs pozycjonuje się po raz kolejny na przyszłe próby ataku na historyczne szczyty, które zostały wyznaczone w połowie czerwca w okolicach 490 zł. Zabrakło nieco paliwa do 500, no ale zakładając, że sieć ma się cały czas rozwijać, wydaje się, że inwestorzy wierzą w te wzrosty albo ponownie uwierzyli po tym słabym okresie. Trend nam się powoli odwraca, już w krótkim terminie mamy trend wzrostowy i mimo mocnego wykupienia, no, będziemy zakładać, że patrząc na kolejne miesiące są szanse na to, że akcje Dino będą drożeć i kurs będzie w okolice tych 500 zł, w okolice ATH po prostu zmierzał. Przypominam, że inwestować możecie zarówno w akcje, jak i w kontrakty CFD na akcje, czyli te dające możliwość inwestowania zarówno na spadki, jak i na wzrosty na platformie Xstation od naszego partnera XTB. Link znajdziecie w opisie i zachęcam Was do tego, żeby z tego linku skorzystać, bo dodatkowo w ten sposób wesprzecie rozwój kanału. To wszystko na teraz. Bardzo dziękuję za obecność, dziękuję wszystkim wspierającym kanał, których lista no, pojawia się regularnie. Akurat na dziś jeszcze tej listy nie przygotowałem wspierających z poprzedniego miesiąca, bardzo za to przepraszam, ale już w kolejnym ta lista będzie zaktualizowana. A na zakończenie zachęcam Was do zostawienia kciuków w górę, subskrypcji kanału, no i też zapraszam do grupy facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, gdzie codziennie dyskutujemy o giełdzie. Pamiętajcie też, żeby kliknąć dzwoneczek przy subskrypcji, bo to zwiększy zasięgi tych materiałów, ale też Wy będziecie otrzymywać powiadomienia na bieżąco i gwarancję praktycznie macie, że nie przegapicie żadnego materiału, czy to na żywo, czy to w formie odcinka, tak jak ten. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.